Witam bardzo wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku serii Jubileuszowe Bitwy. W tym odcinku rozegram 20-tysięczną bitwę jubileuszową, bitwę z graczem o niku TrIxAx, którego goszczę na TeamSpeaku. Cześć!
Siema Faja, siema wszystkim.
Tradycyjne, tendencyjne pytanie, co to oznacza TrIxAx i dlaczego wybrałeś ten nick w grze World of Tanks?
To nic nie oznacza, po prostu jak tworzyłem konto, to zastanawiałem się nad nickiem, który będzie jako tako wyglądał, a że mi się litera X podobała, to akurat tak wyszło.
20-tysięczna bitwa, jesteś zarejestrowany w zasadzie ponad 2 lata, ale miewałeś przerwy, bo mówiłeś mi przed rozpoczęciem odcinka, że nie zawsze grałeś, tylko z przerwami.
Tak, miałem około 5-6 przerw i za każdym razem sprzedawałem wszystko. Musiałem zaczynać od nowa. Myślałem po prostu, że nie wrócę do tej gry, a jednak mnie ciągnęło coś. Mogłem stworzyć równie dobrze nowe konto, ale nie grałem pod statystyki, tylko dla fanów.
Tak jest. Czyli jesteś tym graczem, ja polecam właśnie tak grać dla nie wszystkich, dla wszystkich, czyli nie grać pod cyferki, tylko starać się grać dobrze, ale oczywiście te cyferki nie są takie ważne. Oczywiście jak się jest żółtym graczem, to nie zwraca się na siebie uwagi. Teraz pula niestety nie posiadasz.
Medal Deda.
Tak jest, masz medal Deda. Jeżeli chodzi o inne tutaj rzeczy, zerkam na infografikę, która pokazuje, że totalnie najbardziej podobają Ci się amerykańskie czołgi, bo rozegrałeś 8,5 tysiąca bitew amerykańskimi czołgami, a inne czołgi to tak do 2,5 od 1000 coś, nie?
No tak, amerykańskie to było po prostu moje pierwsze, którymi grałem. Zacząłem nie na TD-ki, na E4, no i tak po prostu wyszło. Potem inne kontynuowałem ciężkie i tak dalej.
Mhm. Najwięcej bitew rozegrałeś Super Pershingiem, to jest czołg premium, później to jest Walker Bulldog, no i amerykański T-30 i tak dalej, i tak dalej. Dużo amerykańskich czołgów w pierwszej dziesiątce. Jakie są twoje ulubione czołgi w twoim hangarze?
No, ulubione to jest po pierwsze Bulldog, na pierwszym miejscu pięcioberkowa załoga. Drugi ulubiony czołg WZ-132. No i trzeci no to Super Pershing. Po prostu fajnie mi się nim gra, zarabia się dobrze.
Tak jest. No i właśnie M41 Bulldog to też będzie twój drugi jubileusz, czyli 600 bitwa na tym czołgu. Rozegrałeś na razie 599, czyli dwa jubileusze, 20-tysięczna bitwa oraz 600 na jednym czołgu. Tak zerkam, czy jeszcze jakiś jubileusz. No może być pierwszy pól, o, to by też był dobry jubileusz, ale <laughs> oczywiście nie jest łatwo. Dobra, ja oczywiście też posiadam Walker Bulldoga, ponieważ... A co to dałem?
T29.
Nie ten czołg. Momencik, zmiana, zmiana. Ja to muszę... Za dużo tych czołgów mam, bo już mam 150.
Czasami nie jest łatwo mi znaleźć dany czołg. Walker Bulldog tutaj mamy. Oczywiście załoga dopiero dwuperkowa, ponieważ odkupiłem sobie go i od nowa szkolę załogę. Cała załoga poszła na inny czołg, chyba T49. Dobra, czyli co? Jesteś zwarty i gotowy?
Pewnie.
Nie myśl o fatum jubileuszowych bitwach. Spróbujemy oczywiście rozegrać dobrą bitwę. Na początku coś tam pospotować, a później jak już jakieś osamotnione czołgi się pokażą, to spróbujemy ich rozwalić. No zobaczymy, jak nas w ogóle wylosuje, jaka mapa, jaka drużyna.
<laughs> Znając moje szczęście, pewnie same pomidory i Himmelsdorf.
Oni też mają Bulldoga T71, czyli podobne lighty. Z medów T4, T54, który również szybko może wjechać na górkę, bo chyba tam się będziemy kierować, czy nie?
No, ja bym bardziej się kierował właśnie, żeby podjechać najpierw pod górkę, spróbować coś ustrzelić, jak będzie wjeżdżało, a potem ich objechać może. Bo górki nie zajmie.
Czy my mamy...
No, we dwóch górki nie zajmiemy.
No zobaczymy, co nasze dziewiątotierowe czołgi średnie zrobią.
O matko boska. Znowu się coś z grafiką porypało, czekaj chwilę.
Wyłączyło ci się coś?
Nie, bo po prostu komp nie pierwszej młodości i renderowanie 3D muszę wyłączyć, inaczej lagi mam jak cholera. Za każdym razem jak WOTA włączam, to mi się z powrotem na 100% ustawia. Jak? Coś jeszcze jechało? Czy tylko on?
Tylko on.
U, jednak nie tylko. To bym ci radził uciekać.
Uda ci się uciec, czy będziesz tam stał?
Wiesz co, no jak uciec, powiedz mi.
No, odwróć się i, że tak powiem, przed siebie.
No wiem, tylko...
Oni się trochę zajęli tym KW-13, może ci nie strzelą. O, wystrzelił is.
Dobra. Uciekłem.
Jeszcze żarówkę na koniec zostałem. Coś na linii 1 się nieciekawie dzieje.
Oh my god.
Łóżko. Nie, nie trafił. Ukradł, no co za... Idziemy na Isa? Chociaż nie T54.
Czekaj, bo ja jestem niestety na hita. Za dużo ostatnio w tego Diablo gram i niestety straciłem mobilność w swoich ruchach.
Mam nadzieję, że ten T54 pojedzie do swoich, a nie tutaj. Jedź mi stąd, jedź mi stąd. No nie, no tutaj jedzie, no. Jezu. No. Nie no, muszę zjechać na dół.
We didn't even scratch them.
Już i dwa już.
Target acquired. Penetration. Track hit. Enemy armor is damaged. Enemy is hit. Where'd they go? Enemy vehicle destroyed.
Przeładowany jesteś?
Tak, no, ja na tą fałkę pojechałem, wiesz?
No ja mam tylko 4 pestki, czekaj, jadę do ciebie. Coś tam pomogę.
We didn't penetrate their armor. Penetration.
Obraca się?
Tia!
Kurde, ten T54 przyjechał.
Strzał, jestem już po nim.
No niestety, rzucił się na mnie VK. Oh my god.
Z czterema pestkami mnie złapał i z małym jeszcze HP.
No nic, nic. Standardowo, pechowo. Przegrana bitwa. No ja niestety za dużo ostatnio w tego Diablo gram, muszę zrobić sobie przerwę, bo już mi się gubią po prostu. Zamiast grać w WASD, to włączam skille na Bulldogu. No trudno, ale przynajmniej masz jubileusz zaliczony i możesz z czystym sumieniem dążyć do następnego jubileuszu, czyli do 30-tysięcznej bitwy. A jakie teraz cele przed tobą? Co w tej chwili ekspisz, co chcesz zdobyć?
W tej chwili to chcę zdobyć STB-1. Oczywiście dziesiątkę meda japońskiego. E5, jeszcze 103 już mam skończone.
Mhm. Czyli amerykańskie.
No i tak, i 113 jeszcze.
Tak jest, tak jest. Dobra, no to w zasadzie tyle. Jesteś, widzę, oficerem wykonawczym klanu Bad Boys Team. To może jeszcze dwa słowa na temat klanu.
No cóż, jest to klan for fun. Nie ciśniemy się za bardzo na jakieś statystyki czy coś. Po prostu gramy dla fanu. Twierdze są codziennie, jeżeli są chętni oczywiście, a ostatnio jest bardzo dużo. Próbujemy swoich sił na szóstkach, na CW. Na razie bez większych sukcesów.
Mhm.
No i prowadzimy rekrutację po prostu. Każdy, kto chce, może przyjść do nas, pograć z nami na próbę. Jeżeli mu się nie spodoba, może odejść. Proszę.
No teraz ta nowa mapa klanowa to coś niesamowitego. Po prostu klany teraz zarabiają koks golda codziennie. Niektórzy nawet w miesiąc kiedyś tyle nie zarabiali, co teraz codziennie. Poprzez to, że jest tyle tych prowincji. Dobra, dzięki za pokazanie, znaczy za zagranie ze mną jubileuszowej bitwy. Czy chciałbyś kogoś jeszcze na koniec pozdrowić?
Tak, pozdrawiam cały mój klan Bad Boys Team. W szczególności Jurka. On wie, o co chodzi.
Mhm.
No i w sumie to tyle.
To trzymajcie się i do zobaczenia.